Monitoring to nie tylko obraz na żywo. To kluczowy dowód w sprawach spornych, kradzieżach czy wypadkach. A co jeśli nagrania nagle znikną? Problem zdarza się, że nagrania zostały przypadkowo usunięte, system nadpisał stare dane, dysk rejestratora się uszkodził, karta pamięci w kamerze przestała działać. W takim wypadku klienci często myślą, że już jest po wszystkim, ale to nieprawda. Wiele danych da się odzyskać. Regularnie sprawdzaj, czy Twój monitoring działa prawidłowo. Nie używaj tej samej karty pamięci czy dysku twardego zbyt długo. W razie potrzeby wykonaj backup na drugi dysk lub do chmury. Ustaw rejestrator tak, aby nie nadpisywał danych zbyt szybko, ale również aby nagrywał w odpowiednio dobrej jakości. W razie potrzeby zwiększ jego pamięć. Odzyskuję dane z monitoringów IP, analogowych, kart SD, rejestratorów DVR i systemów NAS. Jeśli nośnik nie działa, został uszkodzony lub dane zniknęły, sprawdzę, czy da się to odzyskać. Analiza nic nie kosztuje. Po niej dokładnie wiesz, jakie są szanse. Jeżeli utraciłeś nagrania ze swojego monitoringu, działaj szybko, czas gra na Twoją niekorzyść. Napisz do mnie lub zadzwoń. Zobaczę, co da się zrobić.